Dobry wieczór. Co za emocje? Wiemy. Psikus z naszej strony. Tak, dziś rano zrobiliśmy kółko. Start to Sulęcin, zakończenie to też Sulęcin, nie Żubrów. W dzisiejszej zagadce przyda się skorzystanie z funkcji dostępnej na roads.tomtom.com lub jak kto woli Live Traffic, która pozwala określić odległości pomiędzy zaznaczonymi punktami na mapie. Wystarczy prawy przycisk myszki i już możemy wybrać miejsce startu i zakończenia odcinka, którego odległość albo sposób dojazdu chcemy poznać. Chyba dziś będzie trudno. Zwłaszcza że jak zauważył słusznie dziś Jacek, to ostatnia zagadka. Startujemy z miasta, w którym do 1902 roku wydawano Gazetę Ludową, redagowaną w języku polskim, a która była przeznaczona dla ludności mazurskiej. No, już znamy region. Wystartujemy z ulicy, która przedziela dwie inne. Jakie? Znów zagadka. Choć nigdy nie było im dane się spotkać, tu wieszcz i dzielny żołnierz, który zapisał się także w historii polskiego sojusznika z zupełnie innego kontynentu, dzieli tę właśnie ulicę, z której startujemy do miejscowości, gdzie chyba większość męskiej populacji mieszkańców miała bądź ma na imię Jan. Bardzo mocno też podkreślają kolor biały. Ten odcinek ma 17 km bez 100 metrów. Z tego miejsca kierujemy się dalej. Na zbliżeniu widać, że to trochę droga w T i z powrotem, ale zmierzamy 4 km i 300 metrów, by dojechać do wioski, która swoją nazwę wzięła chyba z nazwy już niestety niewydawanego magazynu poświęconego informatyce. Kolejny odcinek to trasa 18 km, która będzie wymagała od nas wjechania na drogę wojewódzką, a następnie skręcenia w prawo i dojechania do miejsca, w którym, zagadka, myśliwy polował na wilki w lesie. Teraz mamy ochotę zobaczyć węża. Chociaż to skojarzenie jedynie od nazwy naszego kolejnego punktu, zatem przed nami 19,5 km. W drodze przejedziemy przez miasto, w którym zmarł wybitny poeta tych ziem, Michał Kajka. Od tego miasta mamy jeszcze 7,5 km do naszych węży. Niemal 5 km dzieli nas do następnego przystanku. Jego nazwa pochodzi od obszaru leśnego, w który w swojej typologii dzieli się na kserotermiczne, acydofilne, niżowe i podgórskie. Nie wiedzieliśmy o tym. Ale od tego miejsca już tylko 2 km i spokojnie możemy napić się piwa, bo jesteśmy na miejscu. Jaka to miejscowość? Odpowiedzi przesyłacie na facebook@tomtom-promocje.pl. Na wasze odpowiedzi czekamy do jutra, do godziny 10 rano. Powodzenia!